Panie prezydencie, no, początek sezonu pszczelarskiego, z czym się wiąże?
Oj, z ogromnymi problemami, ale problemami nie tak dla, bezpośrednio dla pszczelarzy, jak dla organizacji pszczelarskich, ale również dla władzy, która sprawuje w Polsce władzę i składa dziś propozycje, a są to propozycje między innymi dotyczące sprzedaży bezpośredniej i tutaj trwa dyskusja, ile tego miodu bez opodatkowania pszczelarz będzie mógł sprzedawać. Bardzo różnie to jest, bo jest to od dwudziestu kilogramów z jednej rodziny pszczelej przy osiemdziesięciu rodzinach, kiedy osiemdziesiąt jeden już dział specjalny, to jest to na sześćset, do propozycji finansowej, a więc kwotowej do osiemdziesięciu tysięcy złotych, czyli dwadzieścia tysięcy euro, by tak jak w całej Unii Europejskiej. Myślę, że szczegóły będą rozpatrywane w tej chwili już do tej drugiej propozycji, a więc jest to cztery tony miodu bez opodatkowania, po to, by pszczelarzom się opłaciło trzymać pszczoły, bo pszczoły to nie, nie miód, pszczoły to zapylanie. To jedna strona medalu. Druga to kwestia dziś już tych badań, nie tylko resortu zdrowia, ale również Ministerstwa Rolnictwa, badań nad neonikotynoidami. Spokój mamy z G M O, bo w Polsce obowiązuje zakaz, pszczelarze nie muszą badać na razie tego miodu na pyłki gene-, roślin genetycznie modyfikowanych. Ale, ale Niemcy, Hiszpania, Francja wręcz żądają tego organizacje pszczelarskie, by badać wszędzie taki miód. Nasze firmy w Polsce już też, jeśli kupują od pszczelarza, żądają takiej informacji, bo, bo czasem niestety, ale bawimy się w sprzedaż miodu nie własnego, tylko od firm. A więc to ta sprawa. I następna, a odbyło się dopiero co posiedzenie E P B A, Europejskiej Federacji Związków Pszczelarzy, wszystkich prezydentów związków Unii Europejskiej oraz Armenii, bo przyjechali przysłuchiwać się do nas, jak również słysząc o tym naszym programie neonikotynoidów przyjechał przedstawiciel Argentyny. Spotkaliśmy się w ubiegłym tygodniu i dyskutowaliśmy na temat właśnie neonikotynoidów, środków chemicznych, które, jak mówią fachowcy, są siedem tysięcy razy bardziej szkodliwe od słynnego D D T. A więc jest to śmierć w rękach często rolników. I to jest najważniejsze dla nas zadanie, bo w Polsce ustawa o, nowa ustawa o środkach chemicznych w rolnictwie i od stycznia, ale również zakaz na dwa lata. My musimy doprowadzić do tego, by badania, te medyczne badania i te badania z instytutów rolniczych różnych branż trafiły bezpośrednio do decydentów Brukseli. Tym trudniejsza sprawa, że mamy dziś wybory do Europarlamentu i mówienie dziś tym, którzy tam są, Myślę, że nic nie da, ale mówienie tym, którzy kandydują, trochę może dać, że nagłośnimy temat. Natomiast ciężka praca będzie czekała w tym roku, bo przyszły rok to podejmowanie już decyzji przez eurodeputowanych w sprawie albo dalszego przedłużenia zakazu stosowania niektórych neonikotynoidów, albo przywrócenie. Jeżeli przywrócenie, to to nasilenie C C D, czyli błądzenia pszczół, e, opuszczania rodzin pszczelich nasili się. A więc problem bardzo ważny. Pszczelarz tego nie odczuwa, tego nie czuje, dyskusja toczy się non-stop, zwłaszcza że, e, że trzeba mieć tutaj oparcie o fachowców. Ja jestem dumny w tej chwili z tego, że przy Polskim Związku Pszczelarskim działa Rada Naukowa, a więc to jest śmietanka polskiej nauki pszczelarskiej. Jestem dumny z tego, że mamy swojego przedstawiciela w komisji przy ministrze rolnictwa do dopuszczania środków chemicznych. Komisja rozpoczęła działać od września, ale już cztery wnioski naszego profesora Pawła Horbińskiego były co do niedopuszczenia niektórych środków chemicznych. A więc to wszystko składa się na ogromnie ważne działanie, które bez udziału administracji rządowej będzie niczym. Natomiast jest potrzebna współpraca, ale na dole również jest za-, potrzebne zaangażowanie pszczelarzy, którzy będą informować o złych praktykach niektórych rolników. Martwi nas tylko to, że kary, które z pięćdziesięciu złotych do pięciuset złotych i dopiero wzwyż, że to są za niskie kary. Za niskie kary, ponieważ takie kary nie dały niczego w Niemczech. Dopiero kary dużo większe, tak jak potrójnym dopiero zasto-, złego stosowania środków chemicznych pięć tysięcy złotych, a tam to było prawie ponad tysiąc euro. To wtedy zaczyna dopiero skutkować. Zobaczymy, jak ta ustawa w tym roku będzie wdrażana w życie, czy rolnicy dostosują się do tego, czy nadal będą sypać tak na oko. A sypiemy na oko, bo ja nie znam rolnika, który miałby wagę analityczną. Nie znam takiego, bo jeżeli kiedyś trzeba było siedem kilogramów na przykład chwastoksu na hektar, to dzisiaj trzeba kilkanaście deko środka chemicznego na dziesięć hektarów. Więc jak to zrobić dobrą ciecz? A więc będziemy <clears throat> dawali te, to na oko, a więc będziemy zatruwać środowisko. I dziś nam już nie chodzi o, o pszczoły nasze, bo tu jesteśmy pewni, że powoduje to błądzenie pszczół, jak również powoduje to wylatywanie pszczół całkowicie z ula. Ale chodzi nam w tej chwili o to, by zwrócić uwagę poprzez pszczoły na nasze organizmy. Jeżeli pszczele skracamy życie o dziewięć dni, a jest to delikatny organizm, to co z nami?
Kiedy my zaczniemy chorować? Profesor Czarnecki, jeden z najlepszych specjalistów na świecie w apiterapii, mówi, że od już szesnastu lat nie mamy nowego antybiotyku. Ale produkty pszczele zastosowane w odżywianiu człowieka powodują to, że mamy te możliwości odtrucia organizmu. Jeśli tak, to musimy zwrócić uwagę na produkty pszczele w taki sposób, by one były, miały wartość leku aptecznego. I myślę, to działanie w tym kierunku musi iść. Z drugiej strony ochrony tego, co kwitnie, tego, co piękne i wspaniałe w przyrodzie.